Na zakończenie roku bierzemy się za najpotężniejszą kartę dostępną obecnie w Ultimate Team, bo Pele jest na ten moment najwyżej ocenionym piłkarzem, a także jedynym, u którego overall wynosi 96. Więc chociaż ogólnie wszyscy mamy już potężne składy, to na samej górze EA zostawiło sobie jeszcze sporo miejsca do popisu, które pewnie już za kilka tygodni zajmie drużyna Toty. No ale realnie mamy tylko 7 kart ocenionych na 94, 3 notowane na 95 i tą jedną perełkę z overallem 96. Nie da się ukryć, że EA mocno odkleja się w tym sezonie, bo mamy grudzień, a dostępne są już takie ikony jak Ian Rush w środku pola, Michael Owen na skrzydle, Bobby Moore z dryblingiem wynoszącym 99 czy Hierro z identycznie ocenionymi podaniami, no i oczywiście Ruud van Nistelrooy na bramce. Nie wygląda to poważnie i przez to były też obawy, że Kanadyjczycy w podobny sposób skrzywdzą Pele, ale ostatecznie nic takiego się nie stało i chociaż podstawowe atrybuty dostały upgrade o jeden punkt, a podania zostały znerfione o oczko, to jednak Brazylijczyk zyskał upgrade fizyczności o 6 punktów, gdzie m.in. właśnie o tyle podniesiona została jego siła. Chociaż zwrócić uwagę trzeba także na fakt, iż u Pele zmieniony został złoty styl gry. Przedtem była to technika, a obecnie quickstep. Oba style uznawane są za bardzo ważne, aczkolwiek ja osobiście wolałbym mimo wszystko technikę, chociaż nawet gdyby Pele nie miał żadnego stylu gry, to i tak wyglądałby przepotężnie. Cena za jego najnowszą zimową kartę wynosi na ten moment 5,5 miliona monet, więc sporo, no bo jest to trzecia najdroższa karta w grze na równi z Gullitem Centurionem, ale patrząc z innej perspektywy, czyli odnosząc się do historii Ultimate Team, to 5,5 miliona na etapie grudnia za kartę, co do której nie ma wątpliwości, że będzie ona endgame'owa, że będzie nadawać się do gry nawet we wrześniu, tuż przed premierą EA FC 25, to też nie jest jakaś nadzwyczajnie wygórowana kwota, no ale na tyle duża, że typowy gracz Ultimate Team nie będzie mógł kupić sobie tej karty z dnia na dzień, by spełnić swoją zachciankę. A jak się okazało, do tej wersji Pele faktycznie trudno się przyczepić, bo style stylami, ale legenda Santosu jest tak napakowana umiejętnościami, że i tak pozwolić można sobie nią na wszystko w każdym obszarze boiska. To jest jedna z tych kart, którą nawet jeśli trafią słabi albo nawet nowi gracze, a zakładam, że taką ikonę w paczkach znajdują właśnie głównie tacy ludzie, to i tak będą strzelać z jej użyciem regularnie bramki, bo w przypadku tego gościa wystarczy czasem pomachać na oślep drążkiem, a on i tak ominie rywala, a przy okazji założy mu jeszcze sito i pomknie sam na sam z bramkarzem. Widać, że Pele jest w mecie gry, ma oficjalnie swoją własną sylwetkę, być może także własne animacje, bo trivele wewnątrz pola karnego wyglądają w jego wykonaniu często nieco inaczej niż u innych zawodników i ta wyjątkowość sprawia, że poruszanie się nim po boisku jest niezwykle proste, A wszelki dribbling z wykorzystaniem dowolnych sztuczek to skuteczna zabawa i to tym bardziej, że tempo Brazylijczyka także w tym pomaga, chociaż właśnie z racji na ten pace kiwanie niejednokrotnie nie jest potrzebne, bowiem jak ten gwiazdor już wyjdzie do podania prostopadłego, małe są szanse na to, że dogoni go jakikolwiek obrońca. I wśród legend szybszy od niego jest obecnie prawdopodobnie tylko Henry, ale po pierwsze Francuz ma faktycznie więcej tempa na karcie, a do tego jest wyższy i stawiając wielkie kroki jeszcze lepiej odskakuje rywalom, aczkolwiek w kwestii szybkości Pele jest bardzo zbliżony do niego i wszelkie uciekanie przeciwnikom nawet na krótkim dystansie z przytrzymaniem przycisku R1 to łatwizna. Tak jak łatwe jest wszelkie wykańczanie akcji, gdzie trudno znaleźć jakieś niedociągnięcie, no bo to, że ten gość jest praktycznie nieomylny wewnątrz pola karnego, było łatwe do przewidzenia, ale jak się okazało, ma style gry finezja oraz power shot i to pozwala mu regularnie niszczyć swoich przeciwników mocnymi uderzeniami z dystansu, a ostatecznie mi i tak najłatwiej strzelało się nim sprzed pola karnego, wykonując trivele, które akurat nie są wspomagane u niego przez żaden styl, no ale wniosek jest taki, że bez względu na to, w którym miejscu przed polem karnym rywala się znajdujemy, to grając Pele mamy wszelkie atuty, by uderzyć prawą nogą na bramkę, dlatego grając przeciwko niemu trzeba mieć na uwadze, że nie można zostawić mu ani skrawka przestrzeni, bo to może nas drogo kosztować. Ogólnie był to chyba pierwszy zawodnik w EA FC 24, którym w jednym meczu strzeliłem dwie finezje oraz dwie trivele sprzed pola karnego i ostatecznie zakończył on mecz z dwoma hat-trickami na koncie, no ale w przypadku, gdy rywal grał ofensywnie i zostawiał nieco więcej miejsca przed bramką, takie coś nie było trudne. Oczywiście tak jak w przypadku strzałów, wielkim plusem Brazylijczyka jest to, że on w ofensywie radzi sobie w każdym miejscu na boisku. Ma 90 podań, jako boczny pomocnik, skrzydłowy czy SPO oceniony jest na 94, a nawet jako środkowy pomocnik jego overall wynosi 90, chociaż co jasne, granie tym gościem w środku pola to marnotrawstwo. No a po drugie, jednak nie ma on pojęcia o obronie. No aczkolwiek, jak się okazało, o czym trzeba też wspomnieć, gwiazdor Santosu faktycznie potrafi walczyć fizycznie i trudno tutaj ocenić, czy ta jego siła bierze się z podniesionej statystyki, czy unikalnej sylwetki, ale faktem jest, że nie jest to piłkarz na jednego strzała, a dodatkowo, gdy przyjdzie co do czego, nie ma on problemu z kładzeniem się wewnątrz szesnastki i wywalczaniem rzutów karnych. Raz wywalczył nawet dwie jedenastki w jednym meczu i uważam to za spory plus, bo jest wiele bardzo drogich kart, które walczą do końca i tracą przez to piłkę zamiast wywalczyć stały fragment gry, więc chyba jedyne, czego brakuje Brazylijczykowi do absolutnego spełnienia, to 5 gwiazdek słabszej nogi, no ale ta czterogwiazdkowa też wypada znakomicie i przez to oceniam go następująco.
Serdeczne podziękowania dla Wiśni za użyczenie mi tej karty do testu, którą najczęściej spotykać będziemy zapewne w drafcie i od czasu do czasu w innych składach rywali, no ale gdy już do tego dojdzie, trzeba być niezwykle czujnym, a jeśli Pele nawet strzeli nam jakieś bramki, nie należy się za to nadmiernie obwiniać, bo faktycznie w tym roku, zgodnie z tym co podają statystyki na karcie, Pele jest przepotężnym rzeźnikiem. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!